Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy. Rozdział trzy. Techniczne aspekty streamingu. trzy i trzy dziesiąte Ustawienia oprogramowania do streamowania, O B S, Streamlabs, XSplit. Zagadnienia. trzy kropka trzy kropka jeden O B S Studio. trzy kropka trzy kropka dwa Streamlabs O B S. trzy kropka trzy kropka trzy XSplit. trzy kropka trzy kropka cztery Porównanie i rekomendacje. Oprogramowanie do streamowania to kluczowy element każdego kanału na Twitchu. Dzięki odpowiednim ustawieniom można poprawić jakość transmisji, dodać interaktywne elementy oraz zwiększyć zaangażowanie widzów. W tej części szczegółowo omówimy najpopularniejsze programy do streamowania, O B S Studio, Streamlabs O B S i XSplit, wraz z ich funkcjami, ustawieniami i konfiguracją. O B S Studio, Open Broadcaster Software, to darmowe, otwarte oprogramowanie do streamowania, które jest najczęściej wybierane przez streamerów ze względu na swoją elastyczność, mnogość funkcji i szeroką gamę pluginów. Podstawowe ustawienia O B S Studio. Sceny i źródła. Sceny to kolekcje źródeł, które mogą obejmować obraz z kamery, nagranie z gry, nakładki graficzne i inne elementy. Dodawanie nowych scen umożliwia szybkie przełączanie się między różnymi układami podczas transmisji. Źródła wideo. Możesz dodawać kamerę, zrzuty ekranu, wideo z plików lub transmisję z przeglądarki. Źródła dźwięku. O B S obsługuje zarówno wejścia mikrofonowe, jak i wyjścia audio z gier, umożliwiając ich niezależną regulację. Ustawienia strumieniowania. Stream, wybierz platformę, na przykład Twitch, a następnie wprowadź klucz streamu z panelu kontrolnego Twitcha, aby połączyć O B S z kontem. Output, wyjście. Encoder, zalecane jest korzystanie z enkodera sprzętowego, N E N C dla kart Nvidia lub QuickSync dla Intela, w celu odciążenia procesora. Bitrate, najczęściej używane wartości to czterdzieści pięć zero zero sześćdziesiąt zero zero kilobitów dla rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p i sześćdziesiąt F P S. Wyższy bitrate zapewnia lepszą jakość obrazu, ale wymaga lepszej przepustowości internetowej. Audio bitrate, zaleca się ustawienie sto sześćdziesiąt kilobitów dla lepszego dźwięku. Wideo, wideo. Base, Canvas, Resolution, ustaw rozdzielczość nagrywania, na przykład dziewiętnaście dwadzieścia by dziesięć osiemdziesiąt. Output, Scaled, Resolution, można skalować obraz, aby zmniejszyć obciążenie komputera, na przykład do siedemset dwadzieścia p. F P S, standardowe wartości to trzydzieści lub sześćdziesiąt F P S. Audio. Mikrofon i inne urządzenia audio. O B S umożliwia ustawienie różnych źródeł audio, co pozwala na dostosowanie poziomów głośności mikrofonu, dźwięków z gry i muzyki. Przydatne funkcje i pluginy O B S. Stream Elements O B S kropka live, dodatek do O B S, który umożliwia zarządzanie alertami, czatem i narzędziami interakcji bezpośrednio w programie. Replay Buffer, funkcja umożliwiająca szybkie zapisanie ostatnich kilku sekund transmisji, co jest przydatne przy tworzeniu powtórek. Plugin V S T dodaje zaawansowane efekty dźwiękowe do mikrofonu, co pozwala poprawić jakość głosu.
Streamlabs O B S, Slops, to wersja O B S Studio wzbogacona o liczne funkcje ułatwiające początkującym streamerom rozpoczęcie transmisji. Jest to oprogramowanie oparte na O B S Studio, ale z bardziej przyjaznym interfejsem i wbudowanymi narzędziami do interakcji z widzami. Podstawowe funkcje Streamlabs O B S. Wbudowane nakładki i alerty. Slops oferuje gotowe nakładki i alerty, które można łatwo dostosować do swojego kanału, co oszczędza czas i ułatwia personalizację transmisji. Sceny i układy. Slops umożliwia tworzenie scen i układów w taki sam sposób jak O B S Studio, ale z dodatkowymi opcjami personalizacji. Panel kontroli i integracje, wbudowany czat, przegląd alertów oraz powiadomienia o darowiznach i subskrypcjach są dostępne bezpośrednio w interfejsie Streamlabs O B S, co ułatwia zarządzanie transmisją. Konfiguracja ustawień. Stream, podobnie jak w O B S Studio, wybierasz platformę, na przykład Twitch, i wprowadzasz klucz streamu. Output, wyjście. Encoder, wybierz między N E N C, X dwieście sześćdziesiąt cztery lub innymi, zależnie od preferencji i mocy komputera. Bitrate, Slops sugeruje optymalne ustawienia na podstawie prędkości łącza internetowego. Wideo, wideo, możliwość ustawienia rozdzielczości i F P S zgodnie z preferencjami, tak jak w O B S Studio. Audio, opcje audio są identyczne z O B S Studio, z możliwością ustawienia mikrofonu, dźwięków systemowych i alertów. Dodatkowe funkcje. App Store, sklep z dodatkami i narzędziami, które mogą rozszerzyć funkcjonalność Streamlabs O B S, na przykład ChatBot, aplikacje do zarządzania scenami i efekty wizualne. Twitch Chatbot, wbudowany bot umożliwia automatyczne moderowanie czatu, zarządzanie komendami i tworzenie interakcji z widzami. XSplit to płatne oprogramowanie do streamowania, które oferuje prosty interfejs użytkownika, zaawansowane funkcje i szeroką kompatybilność z wieloma platformami. XSplit jest szczególnie ceniony za intuicyjność i profesjonalne wsparcie. Funkcje XSplit. Sceny i źródła. Podobnie jak w O B S, możesz dodawać różne sceny i źródła, takie jak kamery, zrzuty ekranu, multimedia czy przeglądarki internetowe. Prosty interfejs, przyjazny użytkownikowi interfejs, który pozwala łatwo zarządzać elementami transmisji bez głębokiej wiedzy technicznej. Integrację z mediami społecznościowymi. XSplit umożliwia bezpośrednią integrację z Twitterem, Facebookiem i innymi platformami, co ułatwia promowanie streamów. Ustawienia strumieniowania. Stream, podobnie jak inne programy, XSplit umożliwia łatwą konfigurację transmisji na Twitcha z kluczem streamu. Output, wyjście. Encoder, wybór między X dwieście sześćdziesiąt cztery, N E N C lub innymi zależnie od możliwości sprzętu. Bitrate, zaleca się używanie od czterech tysięcy pięciuset do sześciu tysięcy kilobitów dla tysiąc osiemdziesiąt p, sześćdziesiąt F P S. Wideo, wideo. Resolution, możliwość ustawienia natywnej oraz skalowanej rozdzielczości. Frame rate, F P S, zwykle ustawienia trzydzieści lub sześćdziesiąt F P S, w zależności od gry i preferencji. Audio. Mikrofon, umożliwia regulację głośności mikrofonu i innych źródeł dźwięku, takich jak gra czy muzyka. Dodatkowe narzędzia i funkcje. Gamecaster, zintegrowana funkcja umożliwiająca szybką konfigurację streamów z gier, idealna dla początkujących użytkowników. Scene Switcher, automatyczna zmiana scen w zależności od aktywności na ekranie, co jest przydatne podczas przełączania między grami a innymi aplikacjami.
O B S Studio, najlepszy wybór dla zaawansowanych użytkowników, którzy potrzebują pełnej kontroli nad ustawieniami i szerokiej gamy dostępnych pluginów. Otwarty kod i duża społeczność wspierają rozwój dodatkowych funkcji. Streamlabs O B S, idealny dla początkujących streamerów, którzy chcą skorzystać z łatwej konfiguracji i wbudowanych funkcji ułatwiających interakcję z widzami. XSplit, polecany dla streamerów poszukujących łatwego w obsłudze, ale potężnego narzędzia z profesjonalnym wsparciem i dodatkowymi funkcjami. Każde z tych oprogramowań oferuje unikalne cechy i funkcje, które mogą spełniać różne potrzeby streamerów. Wybór odpowiedniego narzędzia zależy od poziomu zaawansowania, preferencji oraz specyficznych wymagań technicznych. Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy? Rozdział trzy. Techniczne aspekty streamingu. trzy i trzy dziesiąte Ustawienia oprogramowania do streamowania, O B S, Streamlabs, XSplit.